Pierwszą osobą, która będzie występować, będzie Urbaniak Lena. Czy jest z nami Urbaniak, pani Lenka? Chodź, zapraszamy. Chodź tutaj. Widzę, że tak jak w zeszłym roku, znaczy nie mówię, że Lena konkretnie, tylko że w tym roku, jak samo w zeszłym, królują nam tutaj postacie ockowe. Powiedz mi, proszę, bo nie miałam jeszcze przyjemności z tobą porozmawiać, co robiłaś przy tym stroju?
Ja szyłam w sumie cały strój i futro i tak dalej, ogonek, łapki, wszystko.
Gdzie masz łapki? Czy stópki? Te stópki.
Tak, stópki.
Zobaczcie, jaka ona jest puchata. Jakie ona ma super stópki. <laughs> Mamy ludzi, którzy lubią puchate stópki. I ma ogonek. Pokażesz ogonek? <laughs> Super. Chcesz się jeszcze przejść, pokazać wszystkim? Brawo. Tak, dokładnie, brawo. Dziękujemy bardzo za pokazanie się. Druga nasza uczestniczka to jest Zuzanna, która jest w stroju... Zresztą sama ich opowie o tym stroju.
Witam.
Witam. Halo, gdzie jest moja muzyka? Co się stało? Powiedz nam, za kogo się przebrałaś.
Za Rampo Edogawę, jak może niektórzy kojarzą z serii Bungo Stray Dogs. Jest to genialny 26-letni detektyw, który sobie nawet butów zawiązać nie umie.
Stąd te bardzo ekstrawaganckie skarpetki, rozumiem, żeby jeszcze bardziej to podkreślić.
Tak.
A opowiadałaś o tej pelerynce. I uważam, to jest bardzo ciekawy element, o którym warto byłoby coś powiedzieć.
No, pelerynka tak naprawdę miała być prototypem, bo była z pomarańczowego materiału wcześniej, lecz stwierdziłam, że na tyle zajebiście wyszła, że pofarbuję ją na brązowo i tak wyszło.
I mamy tutaj taką piękną, wyciętą, wiem, że z koła narzutkę, marynarkę, nie wiem do końca jak to nazwać. Jest to przepiękne. Brawa dla tej pani. I ja bym się na razie z tobą pożegnała i poprosiła w tym czasie Lili. Piękna. Zobaczcie, ile tu w ogóle jest detali, ile jest w ogóle rzeczy tutaj zrobionych. I co jest bardzo ciekawe, jest użyta tutaj pianka Ewa. A zresztą prosiłabym, żebyś ty opowiedziała coś o tym stroju i o tej wspaniałej czaszce torebce.
Tak, to jest czaszka. Jest to torebka, w której przechowuję szminkę, kluczyki, no i wszystko, co się do niej zmieści. Cały strój zajął mi około...
Coś się psuło?
Cały strój zajął mi około 9 miesięcy. Była to ciężka praca z pianką EVA, ze skórą, z materiałami wszelkiego rodzaju, także no, jest to naprawdę bardzo, bardzo ciężka praca.
Okej, super, pokaż się nam jeszcze wszystkim dokładnie. Jeszcze tył, skrzydła, ogon, tutaj wszystko się zgadza. Ogromne brawa. Dziękuję Ci.
Nie mam zbyt dużo co opowiadać, no bo maska sama była brudna, resztę pomalowałam i doszyłam uszek. Ogonek pożyczyłam od siostry, bo mojego nie mogłam znaleźć. Buty robiłam wczoraj o 3:00 w nocy, więc nie są zbyt ładne, bo nie miałam zbyt czasu.
Rozumiem ten sposób robienia butów. Bardzo dobrze rozumiem. Ale są bardzo wygodne. Jedyne jest to trzeba pilnować, żeby się nie rozwiązały.
Moje nie są wygodne.
Czy twoje też?
Moje nie są wygodne.
Okej, to jest akurat smutna informacja, że nie są wygodne. Zaprezentuj się wszystkim, pokaż, jaka jesteś piękna. Tak? Ogromne brawa. Pokaż się nam, jaki to jest piękny mundurek. Powiedz, co tu jest zrobione przy nim?
Większość jest robiona ręcznie lub są to jakieś ubrania, które już miałam. Rajstopy miałam, buty też miałam. Do koszuli tylko były przyszyte paski niebieskie.
Ale mówiłaś mi, że sama podejmowałaś próby przyszywania, co się bardzo ceni, że starałaś się zrobić to sama jak najlepiej, jak potrafiłaś. Okej, przepraszam, nie będę cię już stresować. Chcesz coś opowiedzieć?
Tą maskę robiłam praktycznie jeden dzień i no, wszystko sama robiłam i no, wszystko.
Okej, to pokaż się, bo masz masę bransoletek, masz ogonki. O bransoletkach też zresztą mówiłaś, że robiłaś, jest ich też bardzo dużo. Też mamy dzisiaj robienie bransoletek, tak wam przypomnę. I wielkie brawa dla tej pani! I chciałbyś nam może opowiedzieć coś o tym płaszczu, o tej peruce, o tej całej stylizacji?
To jest Trigun, to jest płaszcz Stampede z anime Trigun. Płaszcz wyszyłem samemu z dwóch różnych właśnie wzorów. Pierwotna wersja była wyszyta z prześcieradła, na którym testowałem, jaki powinien być rozmiar i jak to, czy to w ogóle się tak układa. To właśnie, żeby to można było sobie rozchylać ten płaszcz. Powinien działać, ale powinien działać przy obrotach i przy wietrze, żeby się rozwiewał, ale...
Czy dasz nam radę się obrócić, czy...
Tak.
Mam nadzieję, że wszyscy uchwycili to. To wdowa mogę od razu powiedzieć, że odszycie płaszcza nie jest proste. Owszem, wykroje z burdy były bardzo przydatne, ale no jednak.
To jest Timmy.
Pluszak Tini, tak uściślając. Czy chcesz...
Nie gotuj mnie. Czy chcesz nam coś o tym opowiedzieć? Znaczy, okej, tak jak wspominałaś, to jest twój własny pomysł, twoje własne założenie, bardzo interesujące, oprócz właśnie tej maski, która ma, nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, nie widać oczu przez zaklejenie materiałem. Ona Was widzi, Wy niekoniecznie. <laughs> I przy okazji mamy właśnie taki piękny karton z pluszaczkiem.
Ma jeszcze zabawki w środku.
I tu są jeszcze zabawki i okulary.
Ma plakat.
Plakat i origami, czyli ktoś był na zajęciach Kaja. Cieszymy się z tego. Proszę, zaprezentuj się wszystkim i ogromne oklaski. O, jakie ty masz piękne, wielkie uszy. Mówiłaś też, że doklejałaś te różki tutaj. Nie wiem, czy Państwo dobrze widzą. Pokaż się wszystkim. Chcesz powiedzieć nam coś o tym stroju?
Paradontoza.
Myśli niektórych ludzi są bardzo mocno nieuczesane. Niestety mam perukę, więc nie możecie zobaczyć, że moje włosy również. Okej, dziękujemy tej pani. Jeszcze możesz zrobić obrót. I zapraszam kolejną uczestniczkę. Korneliu, masz strój Madoki, prawda? I to jest wszystko ręczna robota, robota również na maszynie. Niestety nie macie możliwości tego zobaczyć, ale ja widzę, że tu są bardzo ładne, proste linie. Ja tu nie mam tak tego przeszyte, ona ma prościej tu przeszyte, naprawdę. A tu niby ja robię za eksperta. Chcesz nam coś opowiedzieć o tym stroju?
Więc od w sumie kolan w dół wszystko robiłam ręcznie, razem z halką, która jest pod tą spódniczką, która zajęła strasznie dużo czasu i materiału.
No właśnie, zapomniałam o tym, że ty masz jeszcze halkę. Czy jesteś w stanie nam kawałek chociaż tej halki pokazać? To też nie jest łatwa robota. Zobaczcie, że ona ma tak uszytą halkę, że ta spódniczka jest taka sympatycznie szeroka. O, ja zejdę ze sceny, proszę porobić zdjęcia, jak się pięknie kręci i brawa dla tej pani. I jeszcze ukłon. Marcelino we własnym stroju. Mówiłaś mi, że zbierałaś do tego piórka. Na środku nie widzisz. To ja ci stanę tak bardziej z boku, żebyś <laughs> mnie widziała. Możesz nam coś opowiedzieć o tym stroju?
Jest to kura z rasy Ampway. Bardzo rzadka rasa, tak niezbyt znana. I właśnie mają takie hipnotyczne oczka, taki tu zameczek.
Podwójne uszka są moje.
Nie wiem, czy Państwo słyszeli, to jest fura z rasy Ampej. Dobrze to wymawiam?
Ampway.
Ampwave. Czym jest ten gatunek? Bo sama to nazwałaś gatunkiem.
One żyją na innej planecie i one słyszą przez głośniki na swoich uszach. Na tym polega ich życie całe.
Super, to jest naprawdę kolejna nowa rzecz, której się dzisiaj dowiaduję. Też wiem, że wszystko robiłaś sama, i ogon, i w ogóle wszystko, więc proszę, pokaż się wszystkim i również ogromne brawa. Opowiesz nam coś o tym stroju albo o postaci.
Ogólnie to strój jest kupiony, ale jakby spodnie mam jakby inne wzięłam, bo tak jakoś nie pasowały. Ogólnie jakby ona się zepsuła właśnie.
A gdzie masz tą spineczkę? Mówiłaś, że masz...
Już kuzynka miała mi to przypiąć, ale jednak zrezygnowałyśmy z tego pomysłu. Się nie opłacało, bo się odpinała.
To może ja dopowiem, była tutaj w włosach spinka robiona, tylko niestety uległa małemu zniszczeniu i chyba była naprawiana.
Była, ale no, się znowu zepsuła.
Niestety spinka nie dotrwała do konkursu, ale na szczęście dotrwała reszta stroju. Serdecznie proszę się pokazać, przejść i ogromne brawa. Ale nieśmiertelniki są kupione i brzdęczą bardzo cudownie, jak do mnie biegłaś.
Oczywiście.
Chcesz coś jeszcze opowiedzieć?
Co chcę powiedzieć? No w sumie wszystko, co chciałem powiedzieć, zostało już powiedziane, że no wszystko, co mam, to jest znalezione po prostu w chacie. Nawet te bandaże były znalezione w chacie po prostu. Jak ja pierwszy raz ten cosplay miałem na sobie, to było to na Pyrkonie w zeszłym roku. Ja specjalnie mojej mamie się pytałem, czy ma jakieś bandaże, żeby w ogóle założyć. Ona tak szukała rano. I potem i się na szczęście znalazły. I jakby na początku ten cosplay był w ogóle z inną koszulką, bo ja pod tym mam koszulkę taką niebieską, <laughs> ale mam bluzę na sobie, ponieważ no, zimno było na dworze. Początkowo miałem taką jaśniejszą koszulkę, ale potem kupiłem specjalnie ciemniejszą. No, w sumie to tyle.
Według mnie wygląda dokładnie jak ta postać. Wielkie brawa! No chyba nie jesteś z nami pierwszy raz tutaj na scenie. To oddaję Ci mikrofon i chętnie posłucham.
No, Król Tepes jest ze względu na to, że sama postać się tak nazywa. I że to nie jest właśnie królowa, tylko już z samego imienia ma król.
Okej.
S.
Okej, a co tu masz jeszcze na rękach, powiedz mi? Bo nie było wcześniej tej uczestniczki, a ja nie mam jej wpisanej tutaj w dokumenty.
No nie ma, bo wziąłem z torby swojej plusak z ten VTuber Filian. Też z limitowanej edycji 3,5 tysiąca sztuk tylko zrobiono.
Na cały świat? 3,5 tysiąca. I ty masz jeden z. To brzmi jak coś bardzo unikatowego tak naprawdę. Proszę pokaż się wszystkim i wielkie brawa dla naszego kolejnego uczestnika. Czy chcesz nam coś opowiedzieć o tym stroju?
No jakby to się nazywa Rainbow Star, tak jak pani powiedziała. Maska robiona, bransoletki robione, ogon robiony. <laughs> To chyba wszystko.
To pokaż, ile masz tych bransoletek. Pokaż, ile masz tych bransoletek.
Wszystko robione!
<laughs> Wszystkie, tak.
Wszystkie!
Jak Kaju Lat, też ma wszystkie. Serdecznie dziękujemy. O! Woo! Cześć, chcesz nam coś opowiedzieć o stroju? Wstydzioch. Okej, nie każdy. Jakby ja wiem, ja mam po prostu trochę gadane, ale zobaczcie, wydaje mi się, że to są od tej postaci, przynajmniej tak kolorystycznie są takie same jak tutaj dół. I pokaż jeszcze spinkę. Obróć się, żebyśmy też mogli zobaczyć. Mówiłaś, że spinka jest robiona przez ciebie i też jest śliczna, pasuje do całego stroju. A jaka jest w ogóle ta postać? O, albo co w niej lubisz, właśnie.
Że jest trochę taka zabójcza.
Rozumiem, że zabójczo piękna i zabójczo słodka, przynajmniej ta taka jesteś. Ogromne brawa dla tej pani. Oddział MEO. Filip. Chodź tu. Ja nie wiem, co się tam dzieje dzisiaj. Żyjesz?
Powiedziałem, żyję!
Mogę wrócić to? Widzę, że mamy tutaj bardzo odważnego uczestnika, bardzo hop do przodu. Czy chcesz nam opowiedzieć o wszystkich elementach, które tutaj są? Bo ja widzę, że to jest składanka, to jest w ogóle... Ja mam wrażenie, że on tak wziął wszystkie uniwersa i połączył w jedność.
Tak, jestem wszystkim po prostu. A tak już, a już tak całkiem serio, może troszeczkę, o, to po prostu jestem fanatykiem kaczek. Może tak jak widać, mam kaczkę z uniwersum z Hazbin Hotel, Lucyfera oraz Alastora, którego nie, jest cały, oraz naczelnego wodza LSTV.
Jeszcze był właśnie Maurycy, który przeżył zawał, robiąc to salto. <laughs> I co mam więcej do powiedzenia? Sernik tylko bez rodzynek. Dziękuję.
Myślę, że Makłowicz byłby dumny.
No, prezentuj się, prezentuj!
<laughs> No, prezentuj, pokazuj się wszystkim. Powiało mi trochę grozą. Ja myślałam, że przy Lilith będzie strasznie. Nie, no zaskakujecie mnie co po chwilach. Chcesz coś powiedzieć? Tylko proszę nie jakieś grobowe wieści, nie hiobowe, tak dla odmiany, proszę. Wiesz, doktor Plaga i te sprawy. Może coś miłego?
No, ogólnie lubię postać doktora Plagi, znanego szerzej jako SCP-049. Moim dobrym kumplem jest SCP-035, dzierżawca maska. Już wiele razy próbowaliśmy się wydostać z placówki, ale tutaj kolega z MFO niejednokrotnie nas powstrzymywał, no i wracałem z powrotem do celi, gdzie musiałem przemyśleć swoje zachowanie.
Okej, ale takim cukrowym elementem w tym wszystkim jest ta latarenka. Ona mi daje mi jakąś nadzieję w tym wszystkim. Ona jest taka, ona ma kolory. Takie nawet bym powiedziała cukrowe. Nawet jest światełko. Chcesz mi powiedzieć, dlaczego tak?
No, w oryginale sobie wyobrażałem to inaczej, ale przy pomocy mojej siostry i jej bujnej i zajebistej wyobraźni, że tak to powiem, to wyszło jak wyszło, ale i tak myślę, że fajnie i to wyszło i w sumie dziękuję za to, że mi to zrobiła.
Czy to jest nasza Rainbow?
Tak jest.
Okej, wielkie brawa! No, ja mówiłam, że jestem w tym roku porażona poziomem. Widzę, że zaczynają się scenki tworzyć. Na przyszły rok wy macie scenkę do zrobienia. Nie, nie ma, że boli. Będziecie oceniani w tych, jak w prawdziwych takich, wiecie, dużych konkursach, co się później jeździ na międzynarodówkę. Będziecie mieli 50% za strój, 50% za scenkę. To jest nasze trzecie miejsce. Gratulujemy bardzo. Świetny strój. Jesteśmy zachwyceni. Chwila dla fotoreporterów. Już. Zawołamy Cię jeszcze raz. Drugie miejsce dla Magdaleny Pachowicz. Dla naszej Lilith. Ogromne brawa! Dziękujemy. Chwila dla fotoreporterów i na gromkie, gromkie oklaski. I pierwsze miejsce dla Kornelii Kulczak. I gromkie, gromkie, gromkie brawa.
Naprawdę świetna robota.
Dziękujemy wszystkim naszym uczestnikom. Co ty tu robisz jeszcze na scenie? Nie.
Więc generalnie kradę to na chwilę. Ha!
Myślałam, że sobie pójdziesz.
Ale nie pójdę.
To co robisz?
Więc stwierdziliśmy podczas naszego głosowania, że chcemy przyznać jeszcze jedną nagrodę, ponieważ był pewien tutaj osobnik, który zdecydowanie przykuł naszą uwagę swoim spektakularnym wejściem i stwierdziliśmy, że damy specjalną nagrodę za prezentację dla dwóch osób. Chcielibyśmy zaprosić na scenę oddział Neo oraz doktora Plagę.
Ty nawet nie wchodź na scenę.
Ja się ich boję.
Jak ci zaraz.
To jest dla ciebie. Proszę bardzo, to jest od Damiana tutaj, od naszego komiksu. I ty masz
Gdzie on jest?
Dziękuję bardzo.
przypineczką.
Masz je zaklejone, żebyś mógł jeszcze autograf dzisiaj zdobyć.
A gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie jest?
Nie, bo go nie widzę.
Wiesz, ja się w ogóle dziwię, że ty cokolwiek widzisz w tych okularach.
Ja też.
Brawa ogromnie dla tych panów!
Nie się kłaniam! Już ze sceny!
Sernik bez rodzynek!
Co?
Co? Bez rodzynek!
A bez rodzynek to dobrze.
No!
A bez rodzynek to dobrze.
Aha, a. Nie z.
I wiecie co, ja bym zaprosiła was wszystkich na scenę z powrotem. Cieszę się, że schodzisz ze sceny, kiedy zapraszam wszystkich uczestników. Zapraszam wszystkich uczestników. Aż 18 osób.
終わるまでは終わらないよ。目覚めた場所、ここはどこでしょう。これから何が始まるのかな。気づけば君との旅支度、モノクロに輝く楽園へ。作りましょう作りましょう、あなたと私の世界をさ、作りましょう。始めましょう始めましょう、何から始めましょう。